Nie ma nic radykalnie złego w chorowaniu lub umieraniu. Kto przekonał cię, że masz żyć? Kto podsunął ci pomysł, że masz wiecznie trwać, trwać i trwać? Nawet nie powiedzielibyśmy, że to dobre, aby wszystko wiecznie żyło. Z bardzo prostego powodu. Gdybyśmy wszyscy wiecznie żyli, w końcu zaczęłoby nas być za dużo. Można powiedzieć, że osoba, która umiera, jest honorowa, ponieważ robi miejsce dla innych. Spoglądając dalej w nas samych, zauważymy, że gdyby naszą śmierć dało się odkładać w nieskończoność, tak naprawdę nie odkładalibyśmy jej w nieskończoność. Ponieważ w pewnym momencie zdalibyśmy sobie sprawę, że to nie jest sposób, w jaki chcemy przetrwać. Dlaczego inaczej mielibyśmy mieć dzieci? Dzieci zapewniają nam przetrwanie w innej formie, tak jakby przekazujemy im pochodnie, by nie musieć jej nieść cały czas. Przychodzi taki czas, kiedy się po prostu poddajesz i mówisz: teraz ty pracuj. To o wiele piękniejsza propozycja matki natury, aby kontynuować proces życia przez różne osoby, zamiast ciągle przez te same. Ponieważ za każdym razem, gdy nowa osoba zaczyna żyć, życie jest odnawiane. Jak fascynujące dla dziecka są najzwyklejsze rzeczy, ponieważ postrzega je wszystkie jako cudowne, gdyż nie łączy je w żaden sposób z przetrwaniem ani zyskiem. Kiedy zaczynamy myśleć o wszystkich rzeczach w kategorii przetrwania i zysku, to kształty przestają emanować pewną tajemniczą aurą. Większość rzeczy traci wtedy swoją magię. Przychodzi w końcu taki dzień, kiedy całkowicie przestajemy widzieć magię natury. Przestajemy grać w grę natury bycia świadomymi siebie. Nie ma już sensu. I tak umieramy. I rodzi się coś nowego, coś innego, co zyskuje zupełnie nowe spojrzenie. Dlatego nie jest dla nas naturalne pragnienie przedłużania życia w nieskończoność. A jednocześnie żyjemy w kulturze, która ciągle nas przekonuje, że śmierć jest straszną rzeczą. I to jest forma choroby, na którą nasza kultura cierpi.